Stał tam. Stał tutaj na tarasie. Zaczęłam krzyczeć, a on wtedy uciekł. Mąż nie zamknął bramki w ogrodzie. A przypominałam ci.
Jezu, ile razy mam cię przepraszać, no. Krzyś płakał, jak wracaliśmy ze spaceru i zapomniałem.
Zadzwonili państwo na policję?
No właśnie. No tak, przyjechał radiowóz, no ale nie było żadnych śladów włamania. No z domu też nic nie zginęło, ściągnęli tylko odciski palców z framugi i pojechali.
A ja mówiłam, że to bez sensu, bo on miał rękawiczki. A oni po prostu zrobili to dla świętego spokoju, bo mi nie uwierzyli. A ja, a ja nie, nie, nie mogę jeść, nie mogę spać. Ja się cały czas boję, że on po prostu wróci, że, że znowu mnie porwie.
Skąd ta pewność, że to był Andrzej Zuber, skoro miał kominiarkę?
Ty też miał to osiem lat temu. Ja pamiętam to, jakby było to wczoraj.
Rozumiem, to proszę coś więcej o tym opowiedzieć. Co się wtedy stało?
Dobrze, w, wciągnął mnie wtedy do samochodu, o, odurzył mnie czymś i, i obudziłam się w jakimś ciemnym, zakratowanym pokoju. Wiedziałam, że to już jest, że to jest koniec. On zaczął mi obcinać włosy do gołej skóry. Wiedziałam, że mnie zabije i zrobiłby to, gdybym nie uciekła.
To była głośna sprawa. Andrzej Zuber przyznał się do winy i z tego co pamiętam dostał osiem lat, tak?
Tak, tak, jakoś niedługo kończy mi się termin odsiadki. Ja czuję, że to był on.
A czego pani od nas oczekuje?
Ja po prostu chcę, żeby państwo znaleźli dowody, że to Zuber, że, że to Zuber mnie prześladuje, że on wyszedł z więzienia i żeby znowu do niego wrócił.
No ale pani powiedziała, że jest tak samo. O co chodzi? Coś się wydarzyło?
E, kilka dni temu znalazłam za wycieraczką samochodu kawałek taśmy klejącej, srebrnej. Dokładnie takiej samej jak ta, którą osiem lat temu Zuber zakleił mi usta.
No ale ty nic mi nie powiedziałaś?
A uwierzyłbyś mi?
Ma może pani ten kawałek taśmy?
Nie, nie, nie od razu wyrzuciłam.
No szkoda, bo może zachowały się odciski palców.
Czyli, czyli państwo mi wierzą?
Tak. Pomożemy pani.